Dzień dobry, dzisiaj powiem wam, jak po prostu lepiej grać. Nie robicie od razu, o Boże, już jest wyżej, o jedną kratkę, no to musimy boksy kręcić. Nie, nie robicie tak, nie right pikujecie tak, bo po prostu się później bardziej stresujecie niż ten przeciwnik, tak? Więc przez to po prostu będzie miał większą pewność siebie, a wy nie. Więc nie będziecie trafiać pomp, misować edity, będziecie, czyli teraz jak ja. A wasz przeciwnik będzie po prostu najlepszy, tak? Więc musicie podjeżdżać, próbować ten high ground odbić, bo tak, o tak będziecie się stresować, to tak będzie się edytować, rozumiecie? A jak będziecie się nie stresować, to nie będziecie tak edytować jak teraz, tylko będziecie edytować tak, przejdziecie w końcu, tak? A jak się stresujecie, no to misujecie, o tak edyty. Więc to nie ma sensu. Musicie sobie pograć na pewno dużo rankedów. Na rankedach próbować WKjować każdego po prostu. Tak robią najlepsi. Ja tak robię na przykład, bo wiem, że jakbym dotrwał do top 2, ale zero likwidacji, to bym raczej na remis sobie wyszedł ze swoimi procencikami, a to nie o to chodzi. Tu chodzi, żeby wyjść z tej rangi, a ranga cię opisuje. To nie, że opisuje to, ile kręciłeś, tylko to opisuje, jak dobry jesteś, jak dobrze grasz, jak dobrze zabijasz. Rozumiecie? Tu nie chodzi o to, że przetrwacie sobie do top 10 i jesteście lepsi od kolegi, bo macie Unreala, a kolega ma elitę. To nie znaczy, że jesteście lepsi. To po prostu znaczy, że mogliście kampić, a on ciągle fraguje. Tak samo jak ja z elity nie mogę wyjść, bo ciągle likwiduję, tak? Ale gdybym chciał, to zrobiłbym 2 killa i bym siedział sobie w krzaczku, ale to nie na tym polega rankingowe. To na tym nie polegają. Więc nawet jak jesteście bardzo słabi, nie ogarniacie budowania i tak dalej, to jest zero budowania rankingowe. Grajcie sobie to na przykład na aima po prostu, tak? Mi się tym Travisem, nie wiem, ciężko gra. Ale ogólnie trzeba też fakt zrobić, że jak macie na pewno gościa tu, to musicie zedytować tak, żeby się kryć za ścianą i mieć tutaj blisko głowy jego pompę. I wtedy zadacie mu w głowę, pyk, pyk, full box dead. To nie jest aż tak proste, bo trzeba ogarnąć trochę edytowanie i piece control. No i też szybkie palce trzeba mieć. Ale dla początkowych to po prostu będzie chowanie się za ścianą i edycja tak, nie? Nie tak, bo tak będzie trochę gorzej, mi się wydaje. I tak będzie lepiej. Po prostu bardziej się kryjecie też i możecie więcej zadać niż ci przeciwnik, niż wam przeciwnik. I ja się trochę już rozgrałem, więc wam pokażę różne rzeczy. I oczywiście najszybszym trybem budowania raczej jest to, chyba że o czymś nie wiem. Tak.
Próbujcie na wszelkie sposoby odbić tego high grounda, rozumiecie, nie? Bo jak będziecie się ciągle chować w boksie, będziecie się ciągle przegrywać z przeciwnikiem, bo się już przekona, że jesteście botami po prostu. Nie jesteście jak Martos, czy Seti, czy inni, nie? Jesteście po prostu słabi wtedy. Musicie grać jak Seti albo Kami. Macie mało HP? Pyk, pyk. Shiton. Próbujecie każdego zabić. I to jeszcze najładniejszym sposobem, jakiego możecie używać, czyli najładniejszego piece controla, nie wiem, shitona, wszystko. Klipa, wszystko po prostu. Próbujcie. O, la, la. Nie wiem. To jest po prostu magia, nie? Jakby dla graczy Fortnite'a, którzy niedawno zaczęli, to na przykład zrobienie triple edita takiego budowanego to jest czarna magia. Więc teraz mówię wam, najlepiej edytować na razie po prostu tak, się uczyć po prostu, tak edytować. Ale co jest ważne na dwie te, bo będzie się po prostu lepiej grać. Na dublach możecie już po jednym, ale to gorzej będzie wam ten. Ale możecie też na dwa, ale najbardziej popieram tą opcję, bo mniej zużywacie ruchu i tak dalej. I macie po prostu też na dwa. Bo wtedy daszek wam nie przeszkadza. <clears throat> Ale też bardzo ważne jest to, żeby właśnie raise pikować dobrze, bo bez raise pikowania dobrego, to raczej dobrze nie będzie się też grać. Nie mówię, że na pewno, ale będzie ciężko. Drugą poradą jest to, żeby po prostu grać turnieje, wszystko. Wszystkie customy, turnieje. Nawet nie musicie brać hajsu za to, tylko po prostu trenujcie. I wam powiem dobrą radę. Wiecie, czemu już nie ma 1, 2, 3 na elicie i tak dalej? Bo to jest po prostu już dobra ranga i nie męczycie się z nią po prostu dalej. <coughs> I po prostu już jak macie elitę, to jesteście dobrzy. Tak, taka jest prawda. Jesteśmy dobrzy, chyba że kampiliście. A jak wbijaliście sami fragami, to wtedy jesteście dobrzy, ale jak macie elitę grając <clears throat> kampiąc, nie? Grając na kampa, to raczej nie jesteście dobrzy, ale jak macie elitę i dużo fragowaliście, to jesteście dobrzy, moim zdaniem przynajmniej. Ogólnie najlepsi to są niby na Unrealu, ale jak ja byłem u kolegi i grałem na koncie, to po prostu To bociki, bociki. Nie powiem, że nie. Nie. Jakby też mogę was w kolejnych nauczyć, jak lepiej edytować, a teraz powiem wam jeden sekret. Że jak macie, tam jest taki gościu, wam za chwilę pokażę na nim. Nie wiem, czy akurat trafię. <laughs> Nie wiem, macie go w full boxie, nie? To najlepiej po prostu, jak macie teraz go w full boxie, to zobaczcie, on na was nie może zrage, a wy go bijecie, o tak. Nie bij. Pum. No dawaj, kozaku. Misiaku. No nie wiem, próbuję się jak najlepiej po prostu z przeciwnikiem się pocić, bo jak... Nie to, że jak się nie będziecie pocić, to nie wygracie, no ale... Śmieciu ty. Mnie bot zabija. Z milionami chyba. A teraz do rzeczy. Na przykład gdybyście byli w sytuacji, że musicie rotować do strefy, macie mało maców, to do tego jest wam potrzebny hak. Jak nie macie haku, to jesteście w late game po prostu skończeni. Skończeni, skończeni. Rozumiecie? A jak macie nawet te macy, no to najlepiej po prostu je przeoszczędzić i z haka po prostu, kiedy będzie każdy rotować. Czyli na przykład na turnieju gracie, nie będziecie marnować tylu maców, o tarpować, o... Ja akurat średnio tarpuję, bo nigdy w życiu nie byłem tarperem, ale nie tarpujecie tak, czy chociaż tak, tak, tak. Oszczędzicie na tempie i na macach, po prostu. A tak to może was każdy zesprejować, a tam hakiem raczej nie, bo każdy wtedy rotuje hakiem, więc raczej was nikt po prostu nie uderzy. Jest bardzo dużo osób, więc ciężko, żeby akurat na tobie się uwziął dany gracz. Więc najlepszą edycją jest to. Można też trollować graczy, bo oni się po prostu na to łapią często. Że edytujecie szybko dwa razy. I wtedy gościu strzela, bo ma opóźniony ten stan reakcji, a ty mu strzelasz, budujesz ścianę jeszcze raz na przykład, nie? Dopóki nie strzeli w to. Na przykład. Kolejny raz. A jak właśnie edytować też dobrze? No musicie na pewno sobie wziąć dobrą czułość, bo ja na przykład mam dobrą czułość. Ja mam 3.2. Więc dla mnie to jest wspaniała czułość. Nie wiem, jak u was, ale ja bym radził bardzo szybką tą czułość. Nie wiem.
Ja też widzicie na przykład spoconego skina, to też podjeżdżajcie, bo to nie ma sensu. Na przykład gdyście zobaczyli takiego Trevisa, podjeżdżajcie, bo to po prostu no, zabijecie dobrego gracza. A ode mnie to są wszystkie rady. Może wam się przydadzą, może nie. Ja mówię ciao.